Dzień dobry. Tematem dzisiejszym będzie kultura polska pod zaborami i od razu mówię, żeby nie było, że Włoch oszukuje, będzie to temat, który już jest zrealizowany i będzie on po prostu tutaj ładnie wklejony. Ja o tym mówiłem przy okazji tematu do klasy trzeciej liceum, a tamten temat po prostu nazywał się kulturą polskiego romantyzmu, więc sorry, ale macie te same materiały w klasie siódmej i trzeciej liceum. Faktem jest to, że wytnę tylko romantyzm w Europie, bo on Wam jest do niczego po prostu niepotrzebny. Także tylko tyle dla Was mogę zrobić, ale to nic. Wam też się przyda. Oglądamy. Na wstępie wyjaśnimy sobie dwa ważne pojęcia, które są dla kultury polskiego romantyzmu no niemal niezbędne. Pierwsze, no romantyzm, czyli generalnie prąd ideowy, literacki, którym ważną taką wartością była wolność, walka o tą wolność. Polscy romantycy mówili przede wszystkim o odzyskaniu niepodległości, odrzucali jakiekolwiek kompromisy, nastawiali się na walkę, czyli walczymy do upadłego aż do samego końca. I miała w tej idei pomóc no, kolejna idea, czyli tak właściwie pogląd, który nazywa się mesjanizmem. Jest to pogląd przede wszystkim ale religijny i społeczny, którym mówiło się o tym, że naród polski jest wybrany, staje się mesjaszem narodów i generalnie to on zbawi ludzkość, bo obejmie duchowe przywództwo nad innymi. Taką, powiedzmy, postacią związaną z mesjanizmem był Andrzej Towiański. No, można powiedzieć, że ta idea nie będzie miała zbyt wielkiego potwierdzenia w naszych, powiedzmy, że działaniach, ponieważ nie będziemy mieli żadnego przywództwa, a jedyne, co będzie związane z mesjanizmem, z Mesjaszem, to jest cierpienie, jakie spadnie na Polaków, ale to jest kwestia już na pewno drugorzędna, przynajmniej dla Towiańskiego. Idziemy sobie do literatury, a właściwie do przedstawicieli tej literatury i na pierwszy ogień idzie gość, którego wszyscy kochają i pokochali go już w klasie siódmej za pana Tadeusza, czyli Adam Mickiewicz. Do tego mamy jeszcze Konrada Wallenroda, mamy oczywiście Dziady. Drugą postacią, którą sobie weźmiemy tapetę, będzie jego odwieczny wróg. Ciekawe, jakby były takie walki jakieś, nie wiem, fame literature, gdzie walczyłby, powiedzmy, że Mickiewicz ze Słowackim. Kto by wygrał? Ciężko powiedzieć, ale konflikt między nimi jakiś tam zawsze był i Juliusz Słowacki napisał Kordiana oraz Balladynę. Kolejna postać to jest Zygmunt Krasiński, który napisał Nieboską komedię. Następna postać, o której warto pamiętać, to jest Józef Ignacy Kraszewski, który napisał Starą baśń, która była zresztą zekranizowana. Bardzo fajnie, zresztą jak na owe czasy po polsku, więc warto sobie zobaczyć i gdzieś tam się lekko uśmiechnąć. Na koniec mamy Aleksandra Fredrę, który napisał Zemstę, czyli też lekturkę, którą każdy z Was pewnie nieraz, niejednokrotnie już gdzieś miał na uwadze.
Idziemy sobie do, no powiedzmy, że zainteresowania historią, ponieważ ja już mówiłem na lekcjach poprzednich, wspominałem zresztą o Joachimie Lelewelu, mówiłem, że jest historykiem, więc on jako wykładowca starał się tą historię do polskich, do głów polskich właściwie studentów wbijać. Mamy też Artura Grottgera, który będzie tutaj no, dosyć ważną postacią, ponieważ będzie on pałał taką miłością do malarstwa i to do tego historycznego. Będzie on malował w dosyć specyficzny sposób, na takim fajnym łuku, gdzie będziecie go widzieli, no to będzie jasna sprawa, że to jest Artur Grottger. Powtarzam to jeszcze raz, Artur Grottger. On będzie tutaj miał i kucie kos, i no, obraz nawiązujący do branki, gdzie widzimy tutaj z tyłu gościa, który idzie ze spętanymi z tyłu rękoma i tam kobieta płacze za jego osobą, za jego postacią. Pewnie go już nie zobaczy, bo został on siłą wcielony do wojska rosyjskiego. Idziemy sobie do nauki i oświaty i tu też będzie parę nazwisk, które na pewno Was uraczą swoją świetnością. Pierwszym będzie Stanisław Kostka Potocki. My już o większości z nich mówiliśmy, między innymi jak i o Potockim, ale on został ministrem w Królestwie Polskim oczywiście, ministrem szkolnictwa i starał się rozwijać nowe szkoły elementarne, czyli te podstawowe, żeby ta polskość gdzieś tam jednak w głowach tych młodych ludzi pozostała. Kolejna postać, którą też znamy, to jest Stanisław Staszic. On zakładał pierwsze szkoły zawodowe. Inna postać też nam znana, czyli Julian Ursyn Niemcewicz. On po ustąpieniu Staszica stał się takim prezesem właściwie Towarzystwa Przyjaciół Nauk. Kierował nim. Inną postacią jest Samuel Bogumił Linde, autor pierwszego słownika języka polskiego. Powraca też na salony Wojciech Bogusławski, a dokładnie wraca jako dyrektor Teatru Narodowego w Warszawie. On ponad 30 lat był tym dyrektorem, więc warto też o nim pamiętać, że i w Królestwie Polskim swoją rolę w tym momencie, podobną jak i wcześniej, pełnił w Teatrze Narodowym. I na koniec, w sumie to nowa postać, to jest Tadeusz Czacki, który założył liceum w Krzemieniu, które stało się takim ośrodkiem kultury, najważniejszym ośrodkiem kulturalnym, można powiedzieć, że na Wołyniu. Ale to nie jest tylko tam ośrodek kulturalny, bo i we Lwowie powstaje Zakład Narodowy imienia Ossolińskich, który będzie nie tylko biblioteką, ale też i wydawnictwem. W Kórniku, w Wielkopolsce oczywiście, czyli w Wielkim Księstwie Poznańskim, powstaje z inicjatywy Działyńskich wielka, taka, no jak na tamte czasy oczywiście, biblioteka, która miała no, dosyć duże zbiory. W Poznaniu powstaje Biblioteka Raczyńskich, więc wszędzie, tam gdzie tylko można było, dbano przede wszystkim o to, żeby w jakiś sposób o tę polskość po prostu zawalczyć, a przynajmniej o niej nie zapomnieć. I na tych ważnych punktach we Lwowie, w Kórniku i w Poznaniu lekcję możemy sobie zakończyć. Także dziękuję i do widzenia.